Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kanapki na ciepło z pomidorem, papryką, serem, majonezem i szczypiorkiem. Mam tutaj chleb pokrojony i wszystkie składniki, ser, pomidor, paprykę pokroję w kosteczkę, połączę z majonezem i posmaruję pieczywo. Pieczywo, jakie w domu mamy, jakie lubimy, jakie używamy. I będziemy zapiekać około 15 minut. Tutaj mam taką dużą łyżkę majonezu. Oczywiście składniki należy sobie zwiększyć do ilości kanapek. I wszystko przekładamy do majonezu. Paprykę również kroimy drobniutko. Pomidora także. Jeżeli mamy wrażliwy żołądek, to możemy pomidora zalać wrzącą wodą i obrać ze skóry. Jeżeli mamy pieczywo nieświeże, to w ten sposób je odświeżymy i domownicy ze smakiem zjedzą kanapki. Tak, i wszystko przekładamy, mieszamy i smarujemy. Troszeczkę mam taką miseczkę, nie za dużą, ale należy to dokładnie pomieszać. Dołożymy soli, pieprzu i będziemy smarować kanapki.
Na każdą kromkę kładziemy porcję i kanapki powędrują do piekarnika. Tak na około 10-15 minut. Ja zawsze powtarzam, że to w zależności jaki mamy piekarnik. Jeżeli mamy piekarnik góra-dół, to ten proces jest zapiekania krótszy. Ja mam piekarnik gazowy. I tak kanapki na ciepło dajemy do piekarnika. I tak oto kanapki na ciepło mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kanapki na ciepło.